Witam serdecznie. Kiedy myślimy o autach twardych, wytrzymałych, to w pierwszej kolejności przychodzą nam do głowy duże, klasyczne terenówki. Będziemy też mieli rację, jeśli pomyślimy o pick-upach, takich wołach roboczych, którym nie straszne warunki pracy kopalni, ani też jakiejś farmy. Natomiast sedany? Sedany kojarzą nam się z elegancją, z klasycznymi liniami, z prestiżem i z podnoszeniem kufra tylko tak wysoko, żeby zamykając go kierowca nie pomiał sobie marynarki. Tak przynajmniej jest w Polsce, ale w innych krajach postrzeganie sedanów jest zupełnie inne. Zresztą ogólnie samochodów, bo tam funkcjonalność wysuwa się na pierwszy plan, bo samochód jest narzędziem pracy, w którym przewozimy dzieci, żonę, teściową czy też cielaka do weterynarza. I e, jeśli poparte to będzie odpowiednio niską ceną, to to jest właściwy samochód dla rodziny, bo są kraje, w których e, sieć dróg nie jest zbyt dobrze rozbudowana. Hmm, chyba Polska trochę się do tego też kwalifikuje, ale teraz mówię o innych krajach. No i tam samochód musi być odporny na te wszystkie jakoś tam utwardzone drogi. Musi też być bardzo łatwy w naprawie, bo nikt nie będzie kupował samochodu nowego tylko dlatego, że wyszedł nowy model, więc ten samochód, który kupię dzisiaj, ma wystarczyć mi tak długo, jak długo będę mógł go naprawiać młotkiem. Citroen C-Elysee to samochód, który został stworzony właśnie z myślą o takich specyficznych rynkach. Mimo swojego przeznaczenia jest też dostępny w salonach w Polsce. Czego od niego mógłby oczekiwać polski klient? Sprawdźmy w naszym teście. Są samochody, przy których musimy się powstrzymywać, żeby nie popaść w monotonię opisywanie wszystkich krągłości, przetłoczeń czy załamań. Jeśli chodzi o załamanie, to w tym przypadku raczej nie ma mowy o psychicznym załamaniu właściciela, dlatego że ten samochód wygląda jakoś brzydko, bo brzydki nie jest. Jest całkiem harmonijny, ale czy trzeba spędzać dużo czasu, aby opisywać jego kształty? Ja bym wspomniał o dwóch rzeczach. Pierwsza to chyba najbardziej charakterystyczny element to to przytłoczenie, które biegnie od przedniej lampy aż do tylnej. A druga rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to, to fakt, że mimo że samochód oparty jest o płytę Citroena C trzy, czyli uwaga, klasa B, segment B, to jednak kufer, który został tutaj doczepiony, nie wygląda na doczepiony na siłę. To wszystko trzyma się mniej więcej jakiejś wspólnej wizji i wygląda harmonijnie. A teraz wróćmy, wróćmy jeszcze do C trzy.
Bo ta płyta została rozciągnięta i to całkiem skutecznie. dwa sześćdziesiąt pięć rozstaw osi, cztery czterdzieści dwa całkowita długość nadwozia, co prowadzi nas do wniosku, że w środku, jak na segment B, musi być wyjątkowo przestronnie. A najlepiej pokażę to test dwumetrowca, ale zacznę go od wady. Otóż kierownica w tym samochodzie jest tak duża, choć jest spłaszczona tutaj u dołu, co oznacza, że jest to na pewno bardzo sportowy samochód. No ale regulacja jej na wysokość, i to jest jedyna płaszczyzna, w której można ją wyregulować, jest tak niewielka, a jej średnica jest tak duża, że moje prawe kolano, żeby zająć miejsce po prawej stronie, musi się nieźle mocować, przyciskając się pod tą kierownicą. Podobnie jest z wysiadaniem. Popatrzcie, to jest naprawdę takie przyciskanie się na siłę. I to jest koniec narzekań, dlatego że poza tym przestrzeni jest bardzo dużo. Nad głową, proszę bardzo, cztery palce wolnej przestrzeni. Fotel regulujemy, popatrzcie w jakim zakresie, ledwo sięgam kierownicy. Fotel oczywiście regulujemy również na wysokość. Zagłówek za mną możemy ustawić naprawdę bardzo wysoko, tutaj dwumetrowiec nawet bez problemu jest na właściwym, że tak powiem, poziomie. I zwróćcie uwagę tylko na jeden chyba problem, co też z punktu widzenia samochodu budżetowego chyba nie dziwi. Wysokość tutaj regulacji pasów no, nie możemy wyregulować. I to w zasadzie tyle. Ustawiamy fotel pod dwumetrowca i sprawdzamy, ile miejsca zostało za nami. A za dwumetrowcem całkiem sporo miejsca, także jak na segment B jest naprawdę fantastycznie. Popatrzcie, mamy tutaj przed kolanami jeszcze parę centymetrów wolnej przestrzeni. Zresztą gdybym miał jeszcze dłuższe nogi, to to jest naprawdę mięciutki ten fotel, więc mogę się nawet tutaj rozłożyć komfortowo i wciąż jest ok. Nad głową jest tak trochę na wcisk, ale wciąż mogę się wyprostować, więc też nie jest źle. Zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o jakieś schowki, to tu jest niestety sprawa taka, że w drzwiach schowków nie ma, zresztą na drzwiach, podobnie jak z przodu, nie ma też przycisków do regulacji, do otwierania elektrycznych szyb. To się znalazło tutaj na środku. No i tu przy okazji widzimy, możemy pożyczyć chyba od pasażerów z przodu jedno miejsce na kubeczek z napojami. Mamy też niezbyt duży, ale jednak jakiś tam tunel centralny. Schowki za fotelami po obu stronach. Nad głową nie widzimy żadnego podświetlenia. Nie mamy tu też jakichś cudów w postaci rozkładanych podłokietników i innych ułatwień. Natomiast warto wspomnieć, że miejsca jest na tyle dużo, że nawet za fotelem, który jest ustawiony pod dwumetrowca, i tutaj ustawiliśmy fotel po prawej stronie, fotelik dziecięcy bez problemu się mieści i jeszcze tutaj jest całkiem sporo miejsca, aby komfortowo można było ten fotelik stąd wyciągnąć. Także przestrzeni w środku jest naprawdę pod dostatkiem.
Sedan musi mieć duży bagażnik i Citroen C-Elysee taki bagażnik ma, ale żeby się do niego dostać, musimy mieć albo kluczyk w ręku, albo też być w środku na miejscu kierowcy, gdzie jest po lewej stronie odpowiedni przycisk. Nie ma tu niestety możliwości otwarcia bagażnika przyciskiem tuż przy samej klapie, a więc naciskamy przycisk na pilocie, czekamy, otwiera się klapa, musimy tutaj pomóc i widzimy pięćset sześć litrów pojemności i bardzo prosto wykończony bagażnik o regularnych kształtach i wykorzystaniu każdego możliwego litra pojemności, bo tu widać, że gdzie tylko się dało, zostało zrobione odpowiednie wgłębienie i można to oczywiście sobie wykorzystać. Możemy też złożyć oparcia tylnej kanapy. Wtedy wykorzystamy oczywiście jeszcze bardziej funkcjonalnie i użytkowo ten samochód, ale musimy mieć na uwadze, że nie będzie to powierzchnia płaska, będą tam też widoczne zawiasy, a oparcie tylnej kanapy nie położy się horyzontalnie. Jeśli to nam nie przeszkadza, to musimy się zmierzyć jeszcze z jednym problemem, mianowicie z zawiasami, z zawiasami, które wchodzą dosyć wyraźnie do wnętrza bagażnika, więc tutaj ustawiając nasze walizki musimy się liczyć z tym, że mniej więcej ten fragment przestrzeni po obu stronach musi być wolny, aby przy zamykaniu bagażnika nie zmiażdżyć tych walizek, ale plusem jest z kolei to, że nie musimy tutaj ubrudzić sobie rąk, dlatego że mamy tu wygodne uchwyty do zamykania tego bagażnika i to z obu stron. A więc możemy to zrobić w ten sposób, pilnując cały czas, czy nasze, czy nasze walizki są bezpieczne i kiedy już widzimy, że są, to wtedy możemy już ten bagażnik domknąć. Ewentualnie, jeśli bagażnik jest pusty, i gotowy. Pod maską nie mamy zbyt dużego wyboru. Jeden z trzech silników. Silnik benzynowy podstawowy jeden dwa PureTech osiemdziesiąt dwa konie, mocniejsza benzyna jeden sześć V T I, która ma sto piętnaście koni i diesel jeden sześć Blue H D I dziewięćdziesiąt dziewięć koni. My dzisiaj testujemy mocniejszą odmianę silnika benzynowego, czyli sto piętnaście koni przy sześciu tysiącach pięćdziesięciu obrotów na minutę, sto pięćdziesiąt newtonometrów przy czterech tysiącach obrotów na minutę i te parametry dają następujące osiągi. sto osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę prędkość maksymalną i dziesięć i trzy do setki. Pod klapką widzimy oznaczenie dziewięćdziesiąt pięć, ale z uwagi na to, że ten samochód ma jeździć po różnych dziwnych terenach, silnik jest dostosowany do tankowania nawet siedemdziesiątki ósemki i jeszcze jeden ukłon w kierunku, e, krajów rozwijających się, z uwagi na to, że może być odległość między poszczególnymi stacjami paliw całkiem spora. Tutaj mieści się pięćdziesiąt litrów paliwa, co na tak, e, skromne spalanie w trasie pięć litrów na sto kilometrów oznacza, że przejedziemy nawet tysiąc kilometrów.
W mieście już tak dobrze nie jest, bo już sam producent deklaruje prawie dziewięć litrów na sto kilometrów. Dokładne spalanie sprawdzicie oczywiście w osobnych filmikach, zarówno spalanie zresztą, jak i przyspieszenie. Jakość wykończenia deski rozdzielczej, czy choćby sam jej projekt przypominają podejście znane z prostszych pick-upów. Wnętrze nie musi być piękne ani przyjemne w dotyku. Ważne, że kiedy się zakurzy, to bez skrupułów przetrzemy je mokrą ścierką i przywrócimy pierwotny blask. Wszystkie plastiki są twarde, jakby odlano je z betonu, ale przynajmniej sprawiają wrażenie solidnych. I takie też są, bo tutaj możemy szarpać wszystkie te plastiki do woli, nie wydają najmniejszych dźwięków. Jak wspomniałem, w C-Elysee chodzi przede wszystkim o trwałość i o to Citroen zadbał w pierwszej kolejności. Zaczęło się już w fazie testów. Zwykle prototypy Citroena przejeżdżają dwa i pół miliona kilometrów, zanim modele te ruszą do produkcji. W przypadku tego modelu stało się to po czterech milionach kilometrów przejechanych po bardzo trudnych drogach. I tutaj producent sam wspomina w swoich materiałach o dwóch rynkach. Tureckim, gdzie mamy bardzo nierówne drogi, zakurzone drogi, w związku z tym mamy tu wzmocnione zawieszenie, uszczelnione zawieszenie, ale także zwiększony prześwit do czternastu centymetrów i o Rosji, gdzie tankuje się paliwo wątpliwej jakości, w związku z tym silnik jest w stanie pracować nawet na paliwie siedemdziesięcioośmiooktanowym. I łącznie, aby to wszystko mogło być jak najbardziej trwałe, tutaj zostały wzmocnione również wszelkie elementy podwozia i nadwozia, tak aby ten samochód mógł pozostać jak najdłużej na chodzie. Zastanawialiśmy się też, jak mogły takie testy wyglądać, więc wcieliłem się na chwilę w rolę mieszkańca tych dwóch krajów. Biz gidiyoruz!
Gdzie samochód?
Ben satıldı Milek handlarz. Pojechali!
Gdzie samochód?
Profil z Mirkiem Handlarzem. Jeśli jesteś takim samochodowym ascetą, nie interesują Cię miękkie plastiki, te wszystkie nowoczesne, elektroniczne, drogie, niepotrzebne gadżety. Interesuje Cię tylko, że samochód dowiezie Cię z punktu A do punktu B. Dzisiaj, za rok i za dziesięć lat ten sam samochód wciąż Cię dowiezie. No to auto takie proste, które można naprawiać młotkiem, takie jak choćby C-Elysee, są w sam raz, ale jeśli nie możesz zrezygnować z jednej, jedynej rzeczy w tym samochodzie, z jednej, jedynej przyjemności w postaci mocnego silnika, no to myślę, że ta wersja silnikowa jeden sześć będzie tu jak najbardziej odpowiednia. Ja absolutnie odrzucam w tanich samochodach silniki diesla, choćby nie wiadomo jakie mocne one były, dlatego że to moim zdaniem nie ma sensu kupować tani samochód, następnie kupować do niego drogi silnik i w efekcie mieć drogi samochód z tanim wykończeniem. To moim zdaniem nie ma sensu, więc tylko benzyna i jeśli chodzi o benzynę, no to tutaj jeden sześć będzie, jak mówię, całkiem niezłym wyborem dla kogoś, kto mówi, dobra, nie interesuje mnie tutaj cała gadżetomania, a i nie interesuje mnie też, jak ten samochód będzie jeździł w zakrętach, ale przynajmniej na proste, jak ja mam wyprzedzić, jak ja mam rodzinę na pokładzie, to ja chcę mieć coś pod prawą stopą. I właśnie ten silnik jeden sześć moim zdaniem sprawdza się całkiem nieźle, brzmi nie najgorzej, tak od trzech do pięciu tysięcy obrotów, później wyżej, tam już w okolicach sześciu robi się raczej hałaśliwie, natomiast w tym przedziale od trzech do pięciu naprawdę czuć, może nie masaż pleców, ale że ten samochód naprawdę chce jechać. No a wprost. Bo jeśli chcemy tym samochodem skręcać, to szybko odkryjemy, że jego trzymanie się drogi jest dosyć symboliczne, że zawieszenie jest bardzo komfortowe, a w zakrętach wszystko to, na co liczymy w zakręcie, pracuje w tak gumowy i taki spowolniony sposób, że musimy naprawdę do tego auta się przyzwyczaić. I tu mówię zarówno o układzie kierowniczym, który ani nie daje informacji z zewnątrz, ani te moje decyzje nie przekazuje jakoś tak zbyt chętnie do przednich kół, jak również o zawieszeniu, które jest skonstruowane w tak zestrojone w tak komfortowy sposób, że no popatrzcie, połyka drobne nierówności, ale jeśli mamy tutaj, mamy pięćdziesiątkę i uwaga, lewo, prawo, Ten samochód to jest e, dobry taki, e, taki obiekt do badań dla fizyków, którzy będą chcieli badać wpływ poszczególnych sił na samochód w trakcie ruchu. Bo tu jest tak miękkie, tak galaretowate zawieszenie, że znaczy nie wylądowałem w rowie, wszystko w porządku, tutaj coś migało, tylne, tylne, tylne koła piszczały, działo się wszystko, co mogło się dziać, no ale samochód wyrobił, tak, trochę tam sobie pomógł elektroniką, coś piszczał rozpaczliwie, ale ostatecznie jadę dalej. Z tym, że poczułem wszystko to, co działało na ten samochód od początku do końca, jak w zwolnionym tempie, a więc e, najpierw przechylił się ten samochód do w prawo, potem przednia oś zaczęła powolutku jechać w kierunku wskazanym przez kierowcę. Następnie tylna oś zaczęła ją doganiać, ale z takim opóźnieniem, że już zaczęły tylne koła piszczeć, następnie ja odbiłem w drugą stronę. Tą całą historię odczuwa się w tym samochodzie, jakby to się odbywało w zwolnionym tempie. Tak wszystko powoli, płynnie się odbywa, że ostatecznie czuć te, te wszystkie siły, fizy-, fiz-, całą fizykę ruchu tego, tego samochodu, tak jakby to było e, obiektem właśnie badań fizyków. E, także podsumowując, bo tu nie ma co się rozpisywać, auto jest e, tak naprawdę stworzone nie po to, żeby dawać jakąś mega przyjemność z jazdy, tym niemniej z tym silnikiem radzi sobie przy jeździe na wprost całkiem nieźle, ale jeśli chcemy pojechać nieco szybciej po krętych drogach, to szybko się rozczarujemy, dlatego że e, miękkie zawieszenie i niezbyt precyzyjny układ kierowniczy e, popsują nam tutaj e, jakiekolwiek wrażenie, jakiego, na, na cokolwiek byśmy tutaj nie liczyli, to wszystko zostanie gdzieś tutaj rozmazane i, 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 i popsute, bo samochód po prostu po tych drogach pływa, a nie jeździ. Dopływa do miejsca, bo jak widać nie zjechałem do rowu przy tym ostrym ruchu, zresztą nikogo nie widać, mogę spróbować zrobić jeszcze raz, tak dam prawie sześćdziesiąt, no i to na nierównej drodze, momencik, tylko niech wyjadę za zakrętu, zrobimy jeszcze jeden eksperyment. I teraz krótka, prosta, prawie sześćdziesiąt, lewo, prawo. No, jeszcze więcej migania na desce rozdzielczej, jeszcze większy poślizg na tylnej osi, ale wciąż jadę. Także ja nie mówię, że ten samochód wyleci na pierwszym zakręcie do rowu, ale to wszystko, co się tutaj dzieje, to jest, jak mówię, raczej wykład dla fizyków niż wrażenie z jazdy, które chcielibyśmy mieć od samochodu, gdyby nam na tym zależało. Ale tak jak zacząłem, to jest auto w tej wersji dla kogoś, komu zależy tylko na szybszej jeździe na wprost, a całą resztę ma po prostu na drugim planie. Cennik nie jest zbyt skomplikowany i zaczyna się od magicznej kwoty poniżej czterdziestu tysięcy złotych, a dokładnie trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset. W tej cenie dostaniemy jeden dwa PureTech osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne i całkiem sporo wyposażenia jak na tak niską cenę, bo mamy tu i komputer pokładowy, i regulację kierownicy na wysokość, i regulację fotela kierowcy na wysokość, i centralny zamek, i nawet cztery poduszki powietrzne. Wyżej za niecałe czterdzieści pięć tysięcy dostaniemy już mocniejszy jeden sześć w wersji Seduction, za dwa tysiące ekstra dostaniemy opcję wyposażenia More Life, za kolejne dwa tysiące dostaniemy opcję wyposażenia Exclusive, co jest dosyć dziwną nazwą, biorąc pod uwagę y, samochód. Natomiast jeśli chcemy kupić silnik diesla, to w okolicach pięćdziesięciu tysięcy dostaniemy wersję Seduction, a za niecałe pięćdziesiąt pięć dostaniemy właśnie wersję Exclusive. Także przedział cenowy od czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu. Uwaga, teraz będzie śmiesznie, bo będę mówił o konkurencji i uważam, uwaga, teza. E, uważam, że Citroen C-Elysee nie ma konkurencji. Dlaczego? Już tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, bliźniaczy Peugeot trzysta jeden. Uważam, że trzysta jeden nie jest konkurencją dla C-Elysee, dlatego że jest samochodem na tyle podobnym, właściwie identycznym, że powinno kosztować tyle samo, a kosztuje dwa tysiące złotych więcej. W związku z tym, dlaczego ktoś miałby wybrać trzysta jeden? Kupi oczywiście Citroena. To nie jest konkurencja. Z drugiej strony jest Dacia Logan, które kosztuje poniżej trzydziestu tysięcy złotych i co za tym idzie, jest zupełnie inaczej wyposażona i wykończona. Po tym samochodzie czuć, że tam na pierwszym miejscu definitywnie była cena. I to też moim zdaniem ani cenowo, ani właśnie jeśli chodzi o podejście do tego, jak ten samochód jest wykonany, nie jest to żadna konkurencja. No a z drugiej strony mamy Fiata Tipo, jakbyśmy mogli o nim zapomnieć. Zresztą gdybym o tym nie powiedział, to by mnie pewnie w komentarzach zlinczowano, ale też uważam, że Fiat Tipo to nie jest żadna konkurencja dla, mm, dla Citroena C-Elysee. Nie dlatego, że jest lepszy albo gorszy, tylko dlatego, że jest w zupełnie innym segmencie, mimo zbliżonej bardzo mocno ceny, bo Citroen kosztuje trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset, Fiat Tipo zaczyna się od czterdziestu dwóch tysięcy sześciuset. Otóż uważam, że Tipo jest samochodem, który jest znacznie lepiej wykończonym, ładniejszym też na moje oko, lepiej wyposażonym i też lepiej jeżdżącym. Natomiast jego założeniem absolutnie nie jest przeżyć wszystkie najgorsze drogi, najbardziej zakurzone dukty, najgorsze możliwe paliwo i przewożenie kozy wewnątrz auta. Więc jeśli weźmiemy pod uwagę te kryteria, to znów Fiat Tipo absolutnie dla Citroena C-Elysee konkurencją nie jest. Kończę swój naciągany dowód i przechodzę do następnego tematu.
Citroen C-Elysee raczej nie należy do motoryzacyjnej śmietanki, może motoryzacyjny kefir albo kompot. Jego niska cena też raczej nie sprawi, że zostanie królem sprzedaży w Polsce, ale jeśli ktoś się na niego jednak zdecyduje, to może mieć pewność, jeśli ten samochód ma przeżyć bardzo niekorzystne warunki drogowe w Turcji czy w Rosji, to w Polsce na pewno da sobie radę. Widziałem ostatnio spore komentarze, że testujemy zbyt drogie samochody, że powinniśmy testować coś tańszego dla przeciętnego Kowalskiego. I ostatnio testowaliśmy dla Was Fiata Tipo, dzisiaj Citroena C-Elysee. Jeśli to jest dokładnie ten poziom cenowy, który Was interesuje, to dawajcie w komentarzach znać, będziemy zamawiać kolejne niedrogie samochody. Tymczasem za tydzień odbieramy Mercedesa G L E Coupe.